Dzień dobry wieczór, witam w grze o nazwie SCP-022. I co to za gra? Jest to gra o obiekcie 022 klasy Euclid. Jest to kostnica, w której wstają czasami zwłoki. O, prawdopodobnie my jesteśmy właśnie teraz takimi zwłokami. Widzę, że są jakieś japońskie znaczki. To jest pewnie jakaś japońska produkcja. Najprawdopodobniej. U. O, mogę zostać tak spopielony. Immediately. To widać, że tłumaczenie jest immediately, to powinno być, ale to widać, że tłumaczenie jest dziwne. Szczerze powiedziawszy, zobaczymy, o co w tym chodziło. Generalnie tak. Jak gdyby tym razem, o dziwo, nie jesteśmy, jak to się mówi, to nie my jesteśmy jakimś częścią placówki czy coś w tym stylu, tylko my jesteśmy właśnie zwłokami. Także to jest całkiem dziwne. Co to pisze? Oxygen tank, it looks heavy. Musimy mieć jakiś pomysł, co by tu zrobić. To pytanie, co właśnie? Ciekawi mnie, dosyć, dosyć ciemno, w sumie gammę można zwiększyć. Video, gamma na takie 70. O, ale dobrze widać teraz wszystko. O. Wiecie, co to jest? Patrzcie, jakie tego ciekawie to widać wszystko. O! Patrzcie, no dobrze myślałem, że to zostanie podpalone, tylko że strasznie to laguje. Ale teraz Oxygen Tank. Czy on może wybuchnąć na przykład? O, czekajcie chwilę. O, powiem tak. I wybuchnął. Czyli dobrze, dobrze myślałem, kurczę, fajnie jest. To jest jakiś escape room, coś w tym stylu. Że zawsze zaczyna od początku, ale dobra, zobaczymy to. Tylko zmienię ustawienie lekkie, bo mamy chyba wszystko na... Wszystko jest na epic. Damy sobie może na medium, też anti-aliasing może być na high, view distance może być na... Tak, efekt na medium musiałem mieć najbardziej. I to. Tekstura może być na high, post-processing na epic. To jest ok. Zobaczymy, jak to pójdzie, bo dobra. Dobra, niech będzie to. Medium. View distance, nie wiem po co mi view distance, ale niech będzie. O! Bo chodzi o ten ogień, efekt ognia tak naprawdę. Może nawet efekty damy sobie na najniższe, bo efekty po prostu tutaj najbardziej tutaj, o, obciążają najwyraźniej. Ten efekt ognia, reszta idzie dobrze bardzo. W sumie tylko efekty mogą dać na najniższe, a resztę mogą zostawić. Ale dobra, czyli faktycznie jak się da ogień, jakie to jest ciekawe w ogóle, podoba mi się ta gra. Podoba mi się, zaczyna się bardzo ciekawie.
Aż mnie to właśnie ciekawi, jak tutaj tego. Okej, dobra. Tu mamy to jeszcze miejsce. Dobra, już wracamy. Tutaj mamy taki układ. Myślę, że no tego nie możemy przenieść, ale myślę, że jak to podpalimy jeszcze raz, tak samo jak to zrobiliśmy do tej pory, że tu po prostu to położyć, to się podpali i w ten sposób, aha, o, możemy spalić też? Albo nie? Nie, chyba nie. Tu bym tak chciał to zostawić i tu jak najdalej odbiec od tego miejsca, żeby to sobie wybuchło i otworzyło nam te drzwi ewentualnie. Tak mi się wydaje przynajmniej, że to tak zrobi. Oj, chyba jednak... Dobra, nie. Okazuje się, że nie możemy jednak tego w ten sposób tworzyć, czyli będziemy musieli znaleźć wyjście w inny sposób. Okej. Dobra. Czyli gra się za każdym razem resetuje, nie? To jest tak jakby właśnie taki escape room. To jest taki escape room. Ja muszę teraz się upewnić, czy na pewno jesteśmy ciałem. Ta, na 100% jesteśmy ciałem, dokładnie tak. Bo to jest niepewne było. A, mogę sobie tu wejść, ja to nie chciałem tego robić, to jest chyba koniec po prostu gry. Ta. To tak jak pisało w SCP-ku, po prostu spala nas automatycznie, dobra, nieważne. Czyli tak, przede wszystkim nie możemy chodzić ponownie do tego miejsca, ale ciekawe jest, jak ktoś przyjedzie do nas. Jakby to jest właśnie, to nie wiem, czy to jest właśnie, nie ciężko stwierdzić, czy to jest horror, czy nie, bo my jesteśmy trupem, czy my nie jesteśmy człowiekiem, który ucieka przed trupami, tylko my jesteśmy trupem. To są, rozumiem, drzwi. Pytanie, co z tymi drzwiami my będziemy mogli robić? O kurczę, to coś jest. Czekajcie. O, patrzcie to. Tu są jakieś elementy, tylko nie wiem, co miałbym z nimi zrobić. Ciekawe. Chyba, że jakby... Gdzie to jest? Halo, nie, nie buguj się, proszę cię, proszę cię. R, O. Nie, może... Jakoś tak trzeba mocniej przywalić, nie. O, jest jakiś trupak. Mogę mu coś zrobić? O, już się ładnie pali, fajnie. Mogę na przykład, nie wiem, zrobić to tak. Palić go chyba nie mogę jednak. No nic. A czy jak dam ogień gdzieś tutaj może? Kurczę, no teraz właśnie takie pytanie. Co ja tu mogę właściwie zrobić? Skakać w tej grze nie mogę.
Patrzcie, bo tu już widać, że to są gorące. O, już wystygło zresztą. Co to jeszcze w tym pokoju mamy? Jako tako. No palenie tego nic nie daje. No możemy jeszcze podgrzać, spróbować podgrzać to na górze. Chyba że możemy jakoś, nie wiem. No tu nie możemy nic z tym zrobić. O. Ciekawe. I tam jak zapewne zaraz otworzę, to go tam już nie będzie, więc nie ma co. Kurczę, no powiem wam. Pewne problemy od początku się pojawiły. Ciężko mi powiedzieć, co właściwie mamy robić. Mogę przy tym stać? Mogę niby. To jeszcze była ta druga deseczka gdzieś, o. Możemy ją rzecz jasna podpalić. Również. O. Się rusza, ale nie możemy jej podnieść ani nic. Jak tutaj rzucimy deseczkę, to też się nic nie zmieni. Możemy spróbować tam wrzucić po prostu, żeby ona tam była. Jak się zamknie, to co się stanie z tym? Okej, to po prostu wypadło. Tak myślę. No tutaj to nic nie daje, że to kładę pod tym. Czy na suficie mamy coś ciekawego jeszcze? Chyba nie. No właśnie, wiecie co teraz są? To są problemy właśnie. Problemy. Jak stąd wyjść? O, patrzcie, co tu jest. Ja mogę na przykład... A, za chwilę się te ciała zmieniają, nie? Ja mogę na przykład jakoś tak pyk. Pouderzać kilka razy. Oj, czy ja to przerzuciłem na drugą stronę? Chyba ta... O! A teraz jak to otworzymy? Nie mogę tego otworzyć, co? Nie, nie, nie chciałem tam, nie.
Nie chciałem. Ajajaj. Jeszcze raz. Dobra, tak przy okazji musimy się upewnić. Tak, to jest gra logiczna. Także, bo to było ważne, bo wcześniej tego do końca nie ogarniałem. To była faktycznie gra logiczna. Tak się wiecie. Tak niby zagadki same, ale tak nie byłem pewny, czy na pewno to chodzi. Tu na pewno musimy coś zrobić z tym. Z water pipe. Jakby tak podgrzać wodę i zwiększyć bardzo ciśnienie. Jakbym to tak... O, widzicie? O! To jest jakby teraz ochłodzone, nie? Tu jeszcze mamy tego. Czy to oznacza teraz, że tu mogę wejść? Bo jest to ochłodzone? Czy nadal nie mogę? A, dobra. Rozumiem, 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 jasne, że tak. A widzicie, tylko trzeba, dobra, rozumiem już. Resetujemy. O co chodzi? Musimy uruchomić wodę. Następnie postawić deskę pod tlen, żeby go wysadzić. A następnie schować się w tym, co jest akurat chłodzone. Bardzo, bardzo fajna zagadka, podoba mi się. Bardzo fajne. Naprawdę, naprawdę fajne. I ta gra o dziwo bardzo przychodzi, a to jest na Unity robione. Przepraszam, jakim Unity? Unreal Engine jest to robione. I wygląda całkiem ładnie, wygląda bardzo ładnie. Czyli tak, przede wszystkim to do podpalenia. Potrzebuję dwie deski. To jest druga deska. Tak jest. I tak, teraz tą deskę od razu, ona się już podpaliła. Możemy sobie najlepiej gdzieś odłożyć dalej, tutaj możemy sobie odłożyć dla bezpieczeństwa. A to musimy podpalać te rury. O, teraz. Czy no coś tam? O, teraz działa dobrze. A, może wystarczyłaby jedna nawet. Teraz ważna rzecz. Zakładziemy to tu. I natychmiastowo ukrywamy się tutaj. Dobra, i czekamy, aż wybuchnie. Pięknie.
O! No i super. Dobra. Idziemy dalej. Teraz może oni też będą uciekali, co? Też rozumiem, że oni są dla nas niegroźni, bo oni są... Czy groźni są? Nie wiem, czy oni idą w moją stronę? Nie, oni po prostu uciekają. Oni są na podobnym poziomie co my, bo my też jesteśmy takim trupem, tylko że oni są w dużo gorszym stanie po prostu. Siema. Kolego. To mi tak trzepie? O! A widzicie. Dobra. Tak jak to pisało prawda, w wiki SCP SCP-022 to jest jakby, no jakby przyjęty przez placówkę oczywiście on jest. To powoduje automatycznie, że ma on sposoby radzenia sobie z pewnymi niebezpieczeństwami, takimi jak właśnie ucieczka. I wszystkie obiekty, które chcą uciec, zostaną spopielone. Bo to jest jedyny sposób na pozbycie się ich, albo po prostu poczekanie. Większej, dłużej. O nie, nie, nie. Jeszcze by to nam wysadziło już teraz ten oxygen tank. Fajnie. Możemy to położyć od razu tutaj. I ukrywamy się od razu w tym. Dobra, teraz już widzicie, już teraz jest dużo, dużo szybciej to leci. Proszę bardzo. Tak też myślałem, że trzeba będzie jakoś to inteligentnie zrobić. Dobra. Mamy to. Rozumiem, teraz już nie działa ten pstryczek, nie? Tak, on już teraz nie działa. Ale mam pewien pomysł. Mianowicie, poczekać sobie, aż ten chłop po prostu tam dojdzie do tego miejsca. Widzicie? On sobie będzie szedł może. I może mu się uda uciec, kiedy my akurat będziemy bezpieczni. Trochę nam ekran rzucę, tylko nie wiem czemu. No dawaj, dasz radę, dasz radę. Tam już jest wyjście. Uda ci się. Wierzę w ciebie, wszyscy w ciebie wierzymy, <laughs> że ci się uda. Patrzcie jak leci, patrzcie jak leci. Zaraz to go zamknie. Kolejny? Nie. O właśnie.
Teraz pytanie, czy ja mogę teraz tak na szybko przebiec? Także się nie da sprintować. O. Proszę bardzo. No i dobra, no taka krótka gra była, jak się okazuje. SCP-022. SCP-022, SCP to 022. Ale no cóż, no jeżeli wam się oczywiście podobało, no zostawcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie. No i cóż, no to tyle, no gra się skończyła. <laughs> Może zobaczymy jeszcze inne gry tego typu, a na ten moment cześć.